Chcę tą prawdę bardzo mocno dzisiaj podkreślić, że bez Jezusa niebo jest dla nas zamknięte, że bez Jezusa zbawienie jest dla nas niedostępne. Bez Jezusa nie ma dla nikogo nadziei. Myślę, że wielu z nas przeżywa czasami trudne chwile w swoim życiu. Słyszeliśmy niedawno list z pustyni. Jedną z rzeczy, której doświadczamy czasami na pustyni, jest poczucie tego, że jesteśmy odizolowani od Boga, że jesteśmy gdzieś daleko od Boga, że w naszym życiu coś się skończyło. Nawróciłeś się, poszedłeś za Jezusem i to był miodowy miesiąc w twoim życiu. To był wspaniały czas, kiedy odczuwałeś Bożą obecność, kiedy czytałeś Pismo Święte i ono było dla ciebie otwarte. Kiedy czytałeś i modliłeś się, słyszałeś, jak Bóg do ciebie wyraźnie mówi. Ale czasami tak się dzieje na naszej drodze za Panem, że przychodzi taki okres, kiedy to wszystko wydaje się znikać z naszego życia. Wchodzimy na taki jałowy grunt naszego życia duchowego i wydaje nam się, że Boga nie ma, a Słowo Boże mówi tutaj: spełnieniem wszystkich Twoich marzeń, wszystkich Twoich pragnień, wszystkich Twoich oczekiwań, wszystkich Bożych obietnic, wszelkiego Bożego błogosławieństwa jest Jezus. Jeśli czegoś dzisiaj potrzebujesz, jeśli czegoś dzisiaj potrzebujesz, to obecności Jezusa w Twoim życiu. To po prostu Jezusa. Jezusa, który bierze z ręki Boga Wszechmogącego księgę Twojego przeznaczenia, bezpiecznie ją dla Ciebie otwiera, żebyś zobaczył, że Jego myśli o Tobie, że Jego myśli o Tobie, to myśli o błogosławieństwie, to myśli o szczęściu, to myśli o łasce, to przychylność i dobroć Boża, która chce Ciebie otoczyć. Bardzo potrzebujemy Jezusa.